Cześć kochani, witajcie, kolejny dzień w Turcji. Słuchajcie, właśnie wymeldowujemy się z naszego hotelu w Antalii. Za 2 godziny mamy lot do Stambułu i zaczynamy naszą przygodę w Stambule, także zapraszam Was serdecznie na ten dzień. Jak widzicie, jesteśmy już spakowani, mąż tutaj jest nawet gotowy, zwarty i gotowy.
Wszystko jest gotowe.
Wszystko jest gotowe, także ja też się, słuchajcie, ubieram w kurteczkę i jedziemy do Stambułu. Także słuchajcie, jesteśmy już na przystanku tramwajowym, żegnamy się dzisiaj z Antalią i powiem Wam, że dzisiaj wygrała cebula, ponieważ jedziemy tramwajem, a nie lenistwo, tak jak ostatnio.
Nie jest cebula, it's more easy to get to it.
No nie no, no dobra, taksówką nie jest łatwo, no nie oszukuj.
Entering inside.
<laughs> Nie, ale słuchajcie, bilet na lotnisko dla dwóch osób to jest niecałe 40 lira, czyli około 4 zł, a za taksówkę zapłaciliśmy 50 zł, więc no wiadomo, dwa razy dłużej się jedzie, natomiast nie zmienia to faktu, że dzisiaj przyoszczędzamy nasze walizeczki. Wiem, że wygląda, jakbyśmy przyjechali tutaj na miesiąc. W Antalii byliśmy tylko 3... Ile byliśmy w Antalii? 3 dni? 3 dni.
3 noc, 4.
3 noce, 3 noce, tak? Natomiast teraz jedziemy na tydzień do Stambułu, także wiecie, mamy mnóstwo rzeczy ze sobą, co jest oczywiście bez sensu, bo później sobie przypomnieliśmy, że przecież moja teściowa kocha prać ubranka i zaraz tak nam się dobierze do walizki i będzie wszystko prała, natomiast no nie zmienia to faktu, że chcieliśmy mieć w razie czego. Dobra, widzę nasz, to jest nasz tramwaj? A i zobaczcie, właśnie ten tramwaj wjeżdża na samo lotnisko, co jest bardzo wygodne. No, idziemy, idziemy. Patrzcie, jaki wspaniały mąż wziął moją walizkę i jedzie z dwiema. Kochany.
Var.
Numara var mı?
Var.
Kaç ben? Sonra ayarlarım seni.
Adamın 0533 0533 485 73 01.
Şu arkadaşım var. 500. Ay aslanım süper.
Kochani, jesteśmy już na lotnisku, lecimy do Stambułu. Powiem wam, że podróż nam poszła bardzo sprawnie. Ile nam zajęło?
35 minut.
35? Myślałam, że szybciej. Bardzo wygodna jest ta opcja, że właśnie macie tramwaj, który odjeżdża z centrum i przyjeżdża tutaj za mną, widzicie trak tramwajowy, przyjeżdża na samiusieńkie lotnisko. Także naprawdę jest to mega, mega wygodne. No i tak jak wam mówiłam, bardzo, bardzo tanie. W ogóle sama Antalya zrobiła na nas mega wrażenie. Także serdecznie wam polecam. Polecam wam przyjechanie do Antalii poza sezonem, bo wydaje mi się, że jak to jest, wiecie, od maja 40 stopni, to jest ciężko wytrzymać. W szczególności, że sama Antalya, miasto, no to wiecie, to nie jest kurort. <laughs> Jest ta plaża.
Listopad do marzec best.
Jeszcze raz?
Listopad
Listopad i marzec, Józio mówi, że jest najlepszym okresem. Tak, prawdopodobnie tak. Bo samo miasto ma naprawdę dużo do zaoferowania. Wiecie, jest mnóstwo fajnych knajpeczek, bardzo dużo do zwiedzania, także naprawdę, naprawdę warto. A teraz zamykamy już naszą Przygodę w Antalii i lecimy do Stambułu. Gdzie wylądowaliśmy? W Stambule. Słuchajcie, bardzo szybko lot, niecałą godzinkę lecieliśmy. W ogóle wystartowaliśmy chyba troszkę wcześniej, co? Więc naprawdę jesteśmy tutaj ekspresowo. Teraz wylądowaliśmy w Azji, czyli na lotnisku Sabiha. Stąd jedziemy do rodzinki, ale zanim odbieramy samochód, bo wynajęliśmy sobie też na ten cały czas, który tutaj będziemy, samochód. Żeby, wiecie, być trochę niezależnym i trochę sobie pojeździć. No.
Super.
Także tak, a wiesz, skąd będziemy brali? Auto?
No tutaj.
A, od razu, tak?
Tak, tak.
No i ekstra. W ogóle słuchajcie, dorwaliśmy taki deal życia. Wynajęliśmy samochód na tydzień za 500 zł, słuchajcie, niecałe. Także naprawdę spoko. Naprawdę super cena, także no. Udało nam się. No i właśnie, to jest super, że lot powrotny mamy też z Antalii, więc będziemy musieli i tak przyjechać tutaj na lotnisko, a odbieramy samochód z tak, lotniska i odstawiamy też na lotnisko, więc naprawdę po prostu ekstra.
Super deal.
Ekstra, ekstra, ekstra. No a same loty wewnętrzne, jak już wam mówiłam, między Stambułem a Antalią kupiliśmy za 300 zł od osoby w dwie strony, więc kocham te ceny. Jesteśmy w Stambule!
Pogoda jest też trochę okej, nie?
15 stopni dzisiaj jest, tylko jest pochmurno.
No pada.
Ale jest okej. Także idziemy najpierw odebrać nasze walizki.
Pierwszy raz winter in summer.
Tak, słuchajcie, ja nigdy nie byłam w Stambule w innym okresie niż lato tak naprawdę i wczesna jesień. Także mamy teraz zimę. Pokażę wam, jak wygląda Stambuł zimą. Najgorsza część. Czekanie na ten bagaż. No nie, nasz jeszcze nie jest.
Dobrze, bo people atakuje no.
Idziesz polować, tak? Dobrze, idź. Dobrze, idź, idź, idź. Mąż będzie polował na bagaż, ja sobie poczekam. Patrzcie, jak grzecznie stoi i czeka. <laughs> Odebraliśmy, słuchajcie, auto. Szczęśliwy.
Bardzo.
Mamy, słuchajcie, takie malutkie Renault Clio, ale nam wystarczy. Także co, jedziemy?
Jedziemy.
Jedziemy do teściowej, bo już pewnie czeka z obiadkiem. Już w ogóle powiem wam, jestem taka głodna, prawie 2 godziny nam to wszystko zajęło. Nie wiem, była jakaś straszna kolejka, trwało to po prostu 1000 lat. W ogóle powiem wam, że w Turcji to oni traktują te wynajemy samochód, jakbyśmy po prostu jakieś diamenty brali od kogoś, naprawdę. Oni chyba za 40 minut ten samochód sprawdzali, jakby, no nie?
Tak.
Wszystkie <laughs> części, jakby, Boże drogi. W Europie wynajmowaliśmy samochód 1000 razy i po prostu, wiecie, przynoszą wam kluczyki, baw się. No, po co ci ten dokument?
We will show it.
To daj mi, ja potrzymam.
We will show it to the out.
Dobra. Więc jedziemy! W ogóle tak strasznie pada, jest obrzydliwa pogoda. Powiem wam, że jeden mieliśmy tylko taki dzień w Antalii, że bardzo padało. Ale akurat tego dnia nic nie planowaliśmy, także okej, tam poszliśmy sobie tylko na jakiś spacer. A teraz leje tak strasznie. Mam nadzieję, sprawdzałeś pogodę? Jutro też będzie padać?
Nie.
Jutro nie będzie. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, ja z tym deszczem to nie żartowałam. Zobaczcie po prostu, jak leje. Nic w ogóle nie widać. Masakra jest. Tak nas Stambuł wita?
No, pucha, crying.
A płacze?
Płacze.
Czemu płacze, że jesteśmy?
From happiness.
A, taki jest szczęśliwy. No nie wiem, nie wiem. Powiem wam, że naprawdę fatalnie się jedzie w taką pogodę. Pokaż, Józio, co tutaj mamy.
This is mercimek.
Pierwsze tak, zupa z soczewicy. Pilaw.
Pilaw.
Ale to nie wszystko. Mamy sałatkę, takie danie spora, no i oczywiście ekmek.
I jeszcze mięso.
I jeszcze mięso i frytki, ale to już nie dla mnie, także teściowa nas przywitała.
I can share.
A, mięso, koftę. A, mięso z frytkami razem, okej. No ten por, tak, także wszystko mamy.
I to było to samo. I to jest mama.
To jest mama. <laughs> Najlepsza teściowa na świecie.
Patrz, the light.
Gdzie? A, światełka.
No.
Słuchajcie, jesteśmy już po kolacji. U mamusi teściowa zrobiła pyszności. No i jak to bywa zawsze u teściowej, się przejedliśmy, więc przyszliśmy na spacer. Słuchajcie, powiem wam, że byłam tu ostatnio w lipcu i naprawdę się bardzo tutaj zmieniło. W ogóle Józia rodzina mieszkała w takim centrum jednej dzielnicy. I nie wiem, czy pamiętacie w zeszłym roku, jak naderwałam sobie wiązadło, to się stało dokładnie tutaj. I już wam pokazuję, ponieważ wymieniali ten chodnik. I tutaj między tym odpływem a starym chodnikiem była taka szpara, gdzie moja noga wpadła i się przewróciłam. Więc teraz wymienili, to już nie mogę złożyć odszkodowania, no. <laughs> Pozwać ich czy coś, nie no, śmieję się, ale no nie było to przyjemne doświadczenie.
Ale patrz, teraz now look very good, co?
Tak, zobaczcie, bardzo ładnie ta ulica. Przecież nie można tu samochodem jeździć.
No.
No, ale co, tęskniłeś za jedzeniem mamy?
Tak, bardzo. Pyszne było.
No, tak, Józio to jest, on dopada go jakiś taki atak jedzeniowy, wszystko zjada, ale ja też, ja dwa razy jadłam ten pilaw z porem, pyszne to było.
No. Ale this pilaw was bardzo dobry.
Pyszne, naprawdę dwa razy jadłam to samo danie, a jeszcze wcześniej oczywiście zupę. Co prawda mieliśmy dzisiaj tylko śniadanie w hotelu, więc byliśmy głodni, nie zmienia to jednak faktu, że no przejedliśmy się, chociaż powiem ci, że ja bym zjadła baklawkę.
No.
Naprawdę. Zjadłabym coś słodkiego. Ale nie wiem, czy to dobry pomysł. W ogóle jak to przyjemnie. Pierwszy raz jestem tu w zimie, słuchajcie, i Józio mi właśnie powiedział, że to jest twój pierwszy raz od 6 lat. Czy od 8.
Więc last time I was here 2013.
No to 10 lat temu był tutaj pierwszy, ostatni raz w zimą.
Winter, I mean.
Więc to dla nas obojga jest taka nowa sytuacja, bym powiedziała.
No, także idziemy sobie, słuchajcie, na spacer. Jak to bywa w Stambule, w mieście, które nigdy nie śpi. Jest godzina 21:30. Wszystko jest pootwierane oczywiście. Niektóre sklepy są zamknięte z ubraniami, ale nie wszystkie. Więc myślę, że bez problemu znajdziemy jakąś otwartą cukiernię. A masz ochotę na baklawę?
Jutro będzie nawet more otwarte, bo dzisiaj pada.
A, właśnie, bo to jest ważna rzecz, bo już przestało padać. Powiem wam, że tak lało.
People run away.
Tak, i Józio mówi, że ludzie pouciekali, dlatego jest tak mało ludzi, a jutro jak będzie cieplej, to będą tu tłumy. My zawsze ten spacer tu robimy, co? <laughs> O, fajnie jest.
Już.
Dobra, słuchajcie, mały przystanek. Właśnie kupiliśmy 2 kilo mandarynek. W ogóle są tak pyszne. Właśnie szliśmy i pan, o tam widzicie, sprzedawał mandarynki. Dał nam do spróbowania. Znaczy, my już wiedzieliśmy, że je chcemy.
Bardzo dawno.
Ale dał nam do spróbowania. Mega słodziutkie, ja uwielbiam takie słodkie mandarynki. Zapłaciliśmy 50 lira za 2 kilo, czyli...
6, 7 zł.
Nie, poczekaj.
Tak,
100 lira to jest 7 zł.
no 7 zł.
7 zł za 2 kilo mandarynek. Myślę, że to bardzo mało. To jest pyszna. Naprawdę, słodziutka.
No, to było Watson jest zamknięte.
Zamknięte, zamknięte. I to też jest. Czy nie? A co ja chciałam z tego Rossmanna? Bo nie pamiętam.
Nie pamiętasz już? Cream for feet.
Cream for fitki. Dobra, tomorrow. Tak, Józio mi właśnie przypomniał, bo dzisiaj cały dzień mówiłam Józiowi, Józio, musimy pójść do tego waszego Rossmanna, bo muszę sobie krem do stóp kupić. A teraz zapomniałam, po co chciałam. No, ale cieszę się, kupiliśmy mandarynki. To może nawet nie będziemy jedli baklawy. Może. Zobaczymy. O, kasztany! W ogóle dajcie mi znać, czy próbowaliście tych ciepłych kasztanów. Ja kiedyś jadłam te kasztany, jak mieszkałam w Mediolanie, bo tam też są bardzo popularne. Słuchajcie, obrzydlistwo. Do you like them?
Bardzo.
Naprawdę? Fuj, I don't like them. O, tu jest gratis.
O, jeszcze otwarte.
Otwarte?
No, door is open.
Ale tam nie ma drzwi. A nie, no rzeczywiście. Dobra, to może jednak uda mi się kupić krem do stópek. Mówiłam wam, to miasto nigdy nie śpi, jest 22. O.
Let's check.
Tak, może nas nie wygonią.
I need to ask.
Nie no, otwarte jest. Zapytaj tej pani na kasie.
Açık mısınız, kapalı mı? Açık. Co robisz?
No tak sobie oglądam kosmetyki.
Lubisz kosmetyki, co?
Tak.
Pokaż, co masz.
Wzięłam sobie taki na razie
Tak jak Rossmann.
z różą, bo to nikt chce. Patrz, jeszcze Nivea ma różę.
Tak.
Ale to nie jest takie naturalne, naturalne.
I am Pisa. It's written that it's organic, but tak.
Tutaj? No tak, ale ja chcę tonik, taki zwykły. Patrzcie się. Jaka drożyzna.
Jeszcze ten mi się podoba, to z tej marki Mineral Water. Masz kolegów.
No. Dużo tego. Ale he's clean and he has this
No, śliczny kotek. O, ty też chcesz? Rączkę, tak? I touched his tail and he thought it's the other one and he attacked him, no?
fighting.
Dobra, idziemy.
Baklava bunlar mı kaldı sadece?
Evet abi, sıcak kadayıfımız var, kadayıf severseniz.
Zimna baklawa.
Ha.
To też.
Soğuk baklava karıştı.
No, this is this like künefe.
Tak, to może takie.
Which one?
Both of those. Czy nie? Jeszcze zobaczę to.
Ben kadayıf ikram edeyim mi size? Gel mi abi?
This one?
Kadayıf ikram edeyim mi?
You wanna try?
Sıcak.
I don't like it.
Yeah, he will give you for free. You can try.
Okay.
Tadına baksın abi.
Będę próbować, słuchajcie, baklawy.
Olamaz böyle bir şey.
O tam bilmiyor şimdi bunların ne olduğunu.
Fark ettim. Fark ettim abi. O yüzden dedim ya.
Lubię ten serwis.
You get for free.
Oo, sıcak abi ona göre.
O, teşekkürler.
Teşekkürler abi, sağ ol.
No to próbuj.
You too first.
Ty pierwszy, próbuj. Pyszne? Teraz ja. Oj, chyba ciepła, co?
Mhm.
O! It's with ser.
No.
Dobra. Dobre, dobre to. Naprawdę dobre, zobaczcie. No i co, nie mogliśmy się powstrzymać. Mamy dwa pakiety.
Afiyet olsun abi. Çatal.
Tak się, słuchajcie, kończy spacer w Turcji z siatką baklawy. Także idziemy do rodzinki.
Abi iyi akşamlar.
Będziemy jeszcze jeść baklawę dzisiaj wieczorem. Słuchajcie, jest wiele godzin później, natomiast chciałam wam tylko pokazać te rzeczy, które w tym gratisie dzisiaj kupiliśmy. Po pierwsze kupiłam sobie taki krem do stóp. To nie jest turecka marka, to jest szwedzka z tego, co patrzyłam. Ale po prostu potrzebowałam jakiegoś mega mocnego kremu. Słuchajcie, poszłam też po tonik, czyli wodę różaną, która będzie mi służyła jako tonik. Natomiast nic organicznego nie znaleźliśmy, więc wzięłam taką malutką, bo jutro po prostu pójdziemy do naszego sklepu, gdzie zawsze kupujemy. I ostatnią rzecz jest, słuchajcie, mój ulubiony suchy szampon. To jest naprawdę najlepszy z tej marki. Ja go już raz sobie kiedyś z Turcji przywiozłam, jest po prostu genialny i w ogóle ten Batista, którego używam, którego znacie na pewno z Polski, w ogóle się nie równa z tym. Naprawdę jest świetny i jeszcze do tego pachnie kokosem. Genialny.